Cześć! Płaski koszyczek. Wzór wymyśliłam sama. Wykonasz? Podaj autora wzoru. Zapraszam. Alizebella, bawełna, 50 gram 180 metrów. Użyję szydełka 2,5 mm. Zaczynamy od pętelki. Czterech oczek łańcuszka. Narzut. Wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka i wykonujemy słupek. Powstają łuki. Znacie ten motyw. Trzy oczka łańcuszka. Narzut. Przeciągamy przez te dwie nitki, tak jak do pikotka, i wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka. Narzut. Przeciągamy przez te dwie nitki i wykonujemy słupek. Mam trzy motywy, a będzie 10. 10 motywów. Możesz wykonać więcej, możesz wykonać mniej. Oczko łańcuszka. Odwracamy robótkę, chwytamy za te trzy oczka łańcuszka i wykonujemy oczko ścisłe. Jesteśmy na łuku. Tutaj wykonamy trzy słupki. Trzy oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek w tym samym miejscu i jeszcze jeden. Trzy słupki. To jest motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, chwytamy i wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. I dalej przechodzimy na kolejny łuk i wykonujemy trzy słupki. Pierwszy, drugi, Trzeci. Pracujemy tak do końca rzędu. Już mam 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Tutaj mamy słupek nad słupkiem. Przechodzimy na kolejny i wykonujemy słupek. Słupek nad następnym słupkiem. I tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu, wykonamy jeden słupek. I dalej słupek nad słupkiem, słupek nad następnym słupkiem i słupek nad kolejnym słupkiem. Tutaj, gdzie mamy to jedno oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu, jeden słupek. Pracujemy tak do końca rzędu, uzyskamy 39 słupków. Na końcu rzędu te 3 oczka łańcuszka to też jest słupek. Chwytamy po prostu i wykonujemy słupek. Mamy 39 słupków w rzędzie. 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Ten jest pierwszy. Słupek nad kolejnym słupkiem i słupek nad następnym słupkiem. 3 słupki. Motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na kolejny i wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi i słupek nad następnym słupkiem, trzeci. 3 słupki. A pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Jeden słupek zostawiamy, przechodzimy na kolejny i 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi, słupek nad następnym słupkiem, trzeci.
Pracujemy tak do końca rzędu. A na końcu rzędu te 3 oczka łańcuszka to też jest słupek. Chwytamy i wykonujemy słupek. Mamy 3 słupki, motyw z tego rzędu. 3 oczka łańcuszka. Odwracamy. Tutaj mamy słupek nad słupkiem. Przechodzimy na drugi słupek i wykonujemy słupek. Słupek nad następnym słupkiem. Tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu, wykonujemy jeden słupek. Słupek nad słupkiem. Bawełna lubi się rozwarstwiać, no niestety. Słupek nad kolejnym słupkiem i słupek nad następnym słupkiem. A tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu, wykonujemy jeden słupek. Pracujemy tak do końca rzędu, uzyskamy 39 słupków. Na końcu rzędu chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Mamy 39 słupków w rzędzie, oczywiście jeśli zaczęłaś, zacząłeś od 10 łuków. 3 oczka łańcuszka, odwracamy robótkę. 3 razy słupek nad słupkiem, ten jest pierwszy. Przechodzimy na kolejny słupek i wykonujemy słupek. Słupek nad następnym słupkiem. 3 słupki, motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na kolejny. 3 razy słupek nad słupkiem. Słupek nad słupkiem pierwszy. Słupek nad słupkiem drugi. Słupek nad słupkiem trzeci. Jedno oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na kolejny. 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy. Słupek nad słupkiem drugi. Słupek nad słupkiem trzeci. Pracujemy tak do końca rzędu. I zobaczcie, powtarzają nam się dwa rzędy. Pierwszy, drugi, pierwszy, drugi.
Powtórzymy jeszcze dwa razy. Pierwszy, drugi i jeszcze raz. Pierwszy, drugi. Będzie 8 rzędów. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Już mam, zobaczcie. Nie liczę rzędu łuków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy rząd. 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Ten jest pierwszy. Przechodzimy na drugi słupek i wykonujemy słupek. Słupek nad następnym słupkiem. 3 słupki, motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami 2 oczka łańcuszka. Jeden słupek omijamy. Przechodzimy na kolejny i wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy słupek nad kolejnym słupkiem, mamy 2. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy 3 słupki. 2 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na kolejny. 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak do końca rzędu. A na końcu rzędu chwytamy za te 3 oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu i wykonujemy słupek. Tak to wygląda. Dalej 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Przechodzimy na kolejny słupek i wykonujemy słupek.
Słupek nad następnym słupkiem. Tutaj, gdzie były te dwa oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu, wykonamy dwa słupki. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Słupek nad kolejnym słupkiem, słupek nad następnym słupkiem i słupek nad kolejnym słupkiem. Tutaj na tych dwóch oczkach łańcuszka z poprzedniego rzędu dwa słupki. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Wykonamy rząd słupków, uzyskamy 48 słupków. Na końcu rzędu chwytamy za te trzy oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Mamy 48 słupków w rzędzie. Oczywiście, jeśli robótka zaczęła się od 10 łuków. 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Ten jest pierwszy. Przechodzimy na kolejny słupek i wykonujemy słupek. Słupek nad następnym słupkiem. 3 słupki, motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka. Dwa słupki omijamy. Przechodzimy na kolejny. Wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy. Słupek nad kolejnym słupkiem. Drugi. Słupek nad następnym słupkiem. Trzeci. Motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka. Dwa słupki omijamy, przechodzimy na kolejny. 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy. Słupek nad kolejnym słupkiem. Mamy 2. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy 3.
Pracujemy tak do końca rzędu. A na końcu rzędu chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Tak to wygląda. Dalej 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Przechodzimy na kolejny słupek i wykonujemy słupek. Słupek nad następnym słupkiem. Tutaj na tych 3 oczkach łańcuszka z poprzedniego rzędu 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 3 słupki. 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi, słupek nad następnym słupkiem, trzeci. 3 słupki na tych 3 oczkach łańcuszka z poprzedniego rzędu. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak do końca rzędu, uzyskamy 57 słupków. Na końcu rzędu chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Mamy 57 słupków. Jak widzicie, robótka się rozszerza i tak ma być. Pracujemy dalej. 3 oczka łańcuszka na słupek. Odwracamy robótkę. Wykonamy 3 razy słupek nad słupkiem. Ten jest pierwszy. Przechodzimy na kolejny słupek. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy 3 słupki, motyw z tego rzędu. A pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka. 3 słupki omijamy. Przechodzimy na kolejny. Wykonujemy 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad następnym słupkiem, drugi, Słupek nad kolejnym słupkiem. Trzeci. 3 słupki. Motyw. A pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka. Omijamy 3 słupki. Przechodzimy na kolejny. 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy. Słupek nad kolejnym słupkiem. Drugi. Słupek nad następnym słupkiem. Trzeci. Pracujemy tak do końca rzędu. Na końcu rzędu chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy słupek. Tak to wygląda. Oczko łańcuszka. Odwracamy robótkę. Wykonamy półsłupek na tym pierwszym słupku. Tutaj 4 słupki. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu i wykonujemy 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. 4 słupki. 3 oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy przez te dwie nitki. Oczko ścisłe. Pikotek gotowy. 4 słupki z tej strony. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jeden słupek omijamy, przechodzimy na ten drugi, środkowy i wykonujemy półsłupek. To jest motyw ozdobny. Przechodzimy na te 3 oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu i wykonujemy 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. 3 oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy przez te dwie nitki. Oczko ścisłe, pikotek gotowy. 4 słupki z tej strony. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Jeden słupek zostawiamy, przechodzimy na kolejny i wykonujemy półsłupek. Bardzo ładne wykończenie. Pracujemy tak do końca rzędu. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Oczko łańcuszka odcinamy, nitkę chowamy, wykonamy rączkę. Pętelka, 4 oczka łańcuszka, narzut, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko, słupek, wykonamy łuki. 3 oczka łańcuszka, narzut, przeciągamy przez te dwie nitki, słupek. 25 motywów na rączkę. Oczko łańcuszka, odwracamy, przechodzimy na łuk, oczko ścisłe. Na tym łuku wykonamy 4 słupki. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Drugi słupek na tym samym łuku. Trzeci, czwarty. 4 słupki. Przechodzimy na kolejny łuk, chwytamy i wykonujemy 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pracujemy tak do końca rzędu. 4 słupki, oczko łańcuszka. Odcinamy, ale kawałek dalej przyda się nitka do przyszycia rączki do koszyka.
Rączka nam się sama uformowała. Ja przyszyję tutaj za ten drugi motyw i za ten przedostatni motyw. Przyszyję po prostu. Już mam. Koszyczek możesz oczywiście ozdobić po swojemu. Ja Ci pokażę, jak ja ozdobiłam taki koszyczek. Tutaj koszyczek wykonany kordonkiem maxi. Kwiatek, pętelka, 6 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na kółku. 2 słupki. 5 oczek łańcuszka na płatek kwiatka. 2 słupki na kółku. Pierwszy, drugi. 5 oczek łańcuszka na płatek kwiatka. 2 słupki na kółku. Pierwszy, drugi. Wykonam 7 par słupków. Pierwsza para, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. 5 oczek łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Kwiatek gotowy. Oczko łańcuszka odcinamy, ale kawałek dalej. Nitka przyda się do przyszycia kwiatka. Listek, pętelka, 6 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na kółku.
Wykonamy 8 słupków. 8 słupków. A teraz dwa słupki dwa razy nawijane. Przeciągamy po dwie nitki. Pierwszy i jeszcze jeden słupek dwa razy nawijany. Przez dwie, przez dwie i przez dwie. Trzy oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy przez te dwie nitki, wykonujemy oczko ścisłe. Pikotek gotowy. Dwa słupki dwa razy nawijane. Przez dwie, przez dwie i przez dwie. Pierwszy i jeszcze jeden. Słupek dwa razy nawijany. Przez dwie, przez dwie, przez dwie. Następnie 8 słupków. Pierwszy i dalej 8 słupków. Okrążenie możemy zamknąć. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Listek gotowy. Oczko łańcuszka odcinamy kawałek dalej. Nitkę użyjemy do przyszycia listka. Przyszywam delikatnie, tam gdzie mam po prostu ochotę. Przyszywam i dopiero wtedy krochmalę. Ługa, klej do drewna, pół na pół. Napinam szpilkami i czekam do wyschnięcia. Gotowe. Mnie się podoba. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia.